Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Jak tego nie sp... Wiadomo, o co chodzi. No właśnie, dzisiaj sprawdzę, czy w domowych warunkach jesteśmy w stanie naprawić szybę bez wzywania specjalisty. Oczywiście są takie odpryski na szybie, których nie jesteśmy w stanie nawet naprawić, płacąc kilkaset złotych specjaliście, bo po prostu są zbyt duże. Ale ten, który jest na Multipli, wydaje mi się, że powinien być do naprawienia. Notabene jest to historyczny odprysk, ponieważ zdobyłem go jako skalp podczas przejazdu na Nurburgringu przed autem, które jechało z przodu. Wyleciał jeden kamyczek gdzieś tam spod koła, bo lekko szuter chwycił z kamieniami. No i się stało. Dzisiaj zobaczymy, czy tego typu zestawem, który kupiłem za mniej więcej czterdzieści złotych, jesteśmy w stanie to naprawić. W internecie są przeróżne zestawy. Są takie zestawy mocno podstawowe, gdzie, gdzie dostajemy jakąś tam żywicę i małą skrobaczkę i małą folijkę i to jest wszystko. Tutaj jest jeszcze jakaś przyssawka. Zobaczymy, czy to zadziała. Nie przedłużając, zabieram się do roboty. W pierwszej kolejności przygotowałem sobie kartkę papieru wraz z taśmą klejącą, żeby przykleić do spodu, żebyście dobrze ten odprysk widzieli. Im bardziej się mu przyglądam, to przyznam szczerze, kurczę, jest dosyć spory. Możliwe, że to urządzenie nie da rady, chociaż już znalazłem drugi obok, ale dobra. Zajmijmy się tym historycznym, który obiecałem. Jest dobrze. Nim rozpocznę e, przygotowanie już urządzenia całego, to jeszcze wytrę bardzo dobrze w tym miejscu szybę. Oczywiście wczoraj myłem multiple do tego nagrania, no ale musiał spać deszcz, więc, więc niestety pewnych rzeczy nie przeskoczymy. Oj, solidny jest ten odprysk i on jest dosyć głęboki. Nie wiem, spróbujemy. Widziałem gdzieś w internecie, że na małych odpryskach bez problemu da radę. Nawet Michu kiedyś nagrywał, tylko nie do końca tym zestawem, który ja mam, tylko takim bardziej podstawowym. Zobaczymy, czy te przystawki cokolwiek więcej dadzą. Ja już mam zestaw przygotowany, w tym momencie go otwieram. On już dosyć długo u mnie leży. Miałem już się wcześniej zabrać na to nagranie. Ojej, ile będzie śmieci. Dobra, najważniejsza instrukcja obsługi, chociaż zdążyłem się z tym zapoznać. Mamy specjalną przystawkę, której będziemy później używali. Mamy do niej taki, nazwijmy to tłok. No i mamy cały ten płyn. Czy gdzieś jest w instrukcji nożyk jest? O, jest. Jest też nożyk i folijka, czyli ten zestaw, który będziemy później używali do zeskrobania. A w pierwszej kolejności możemy go użyć do tego, by całkowicie oczyścić tą powierzchnię, którą tutaj mamy. Ja też sobie włączę od razu drugą kamerę, żebyście też to z bliska mogli w tym momencie też widzieć. O, idź kamerko. Żeby nie było, że zaraz kombinuję w jakimś innym miejscu, to przyklejam. Jest oczyszczone. Przymocujmy zatem te przystawki idealnie nad tym miejscem. Dobra. Mocno trzymają. Zatem w pierwszej kolejności wkręcamy ten oto tłoczek Czuć, że jest to takie urządzenie za czterdzieści złotych. No nie będę, nie będę tego ukrywać, żeby on mi się tu idealnie pokrył. Dobra, czuję, że przystawki aż się odrywają, więc jest ok. Następnie bierzemy tego gluta. Prawdopodobnie jest to jakaś odmiana żywicy. Oj, będę miał sprzątania później sporo. I zakraplamy. Leci. Dobra, tej żywicy już jest bardzo dużo przeze mnie nalanej. Czy co to tam do końca jest? To pod ciśnieniem teraz y, dzięki tej przystawce jest tam pewnie bardziej zagłębiana, aczkolwiek no mówię, ten odprysk jest dość duży i nie mam stuprocentowej pewności, czy aby na pewno to nam się uda. No ale zaraz zobaczymy. Dobra, minęło pięć minut, zatem wypnijmy to, żeby zdjąć ciśnienie z tego tłoczka. O kurde, zasysa ładnie. Czyli jednak te tłoczki chyba są przydatne względem tych podstawowych zestawów tam za dwadzieścia parę złotych warto dopłacić do tego, chociaż jakby nie patrzeć, jest to forma jednorazówki. Genialnie się klei do szyby w ogóle. Dobra. Uhuhu. Moja nieopatrzność. Szukamy papieru. Dobra. Jest papier. Ale nie, ta żywica bardzo lekko schodzi. Śladu po tym nie ma. Tu się już trochę do tego dostało. Teraz jest patent na to, żeby w następnej kolejności spróbować jeszcze zakropić, co się da na głębokość. Inaczej, bardzo rozległy odprysk, więc podejrzewam, że może nam się to aż tak idealnie nie udać. Tutaj mamy dwie folijki i teraz tą jedną przyklejamy na czas około dziesięciu minut i potem będziemy mogli, jak to zaschnie, będziemy mogli zeskrobywać. Zróbmy tak. Ja nie jestem przekonany, czy tamten odprysk uda się uratować, bo faktycznie on jest bardzo duży. Tutaj znalazłem o wiele mniejszy, więc w tym momencie już oczyściłem tutaj ładnie wcześniej szybę. Przypniemy też te szpatułki i zaraz tłoczkiem dociśniemy też to do końca i spróbujemy drugi odprysk może awaryjny uda nam się zrobić. Dobra, minęło pięć sześć minut. Tu odkręcimy, żeby ciśnienia nie było. Tutaj podważymy. Fajna zabawa, powiem Wam, że <laughs> teraz się okaże, że będę się tym zajmował na stałe. Chociaż nie życzę nikomu odprysków na szybie. Dobra, tu się udało coś zalepić. Już to ostrożnie przenoszę, żeby niczego nie uszkodzić. Mamy drugą folijkę. Mamy też ten preparat jeszcze, który należałoby tu jeszcze ładnie Zakropić. Troszeczkę nam za dużo spłynęło, więc poratujemy się kawałkiem papieru. Dobra. Przyklejamy. Albo tu, albo tu. Jedno musi się udać. Czekam sobie i czekam, pięć minut minęło, a w międzyczasie rozmawiałem jeszcze z moim znajomym, który się zajmuje profesjonalnie naprawą szyb e, i powiedział mi jedno, że on bierze od stu do mniej więcej trzystu złotych za odprysk. Ja wiem, że ktoś powie, że dużo. Przy starszych autach to na pewno, bo szybę można na szrocie kupić pewnie za sto pięćdziesiąt złotych plus wklejenie, chociaż nówki teraz też można w zamienniku tanio kupić. Ale w przypadku samochodów, które mają szyby atermiczne, jak moja chociażby B M K, gdzie mamy mnóstwo jakichś sensorów, czujników, gdzie szyba kosztuje kilka tysięcy złotych, jest to na pewno fajnym ratunkiem. Wysłałem mu zdjęcia jednego i drugiego odprysku i powiedział, że tego drugiego, tego pierwszego, który był z Nürburga, on by się raczej nie podjął, że to już jest za duże, że ten pajączek zbyt mocno już gdzieś poszedł, więc nie spodziewam się tam jakiegoś mega wielkiego efektu, ale w przypadku tego małego odprysku powiedział, że bez problemu powinno to zejść nawet takim domowym zestawem naprawczym. Zobaczymy. dziesięć minut minęło. Odrywamy folię. No cóż, e, efekt jakiś porażający nie jest, no bo odprysk jakby został, chociaż ten znajomy powiedział jedno, że warto, teraz trzeba tą żywicę, nadmiar żywicy zeskrobać, powiedział, że warto chociażby zrobić tą tego typu metodą, bo dzięki temu można powstrzymać, żeby ten odprysk jakby bardziej się gdzieś nie rozszerzał, więc tyle chociaż dobrego. Dzięki temu gładziutko mamy powierzchnię. Okej, no z odprysku tutaj dużo nie zostało, bo on ma jakby... Ta szyba pękła bardziej od wewnątrz niż od zewnątrz. Od zewnątrz jest tylko pług od kamienia, a reszta <laughs> chyba musiałbym to od wewnątrz gdzieś kleić, więc okej. Tutaj wyszło jak wyszło. Szału nie ma, ale przynajmniej jest gładziutka powierzchnia. Wcześniej to można było sobie palec gdzieś tam rozciąć o to. A zobaczymy teraz, jak to będzie wyglądało z drugiej strony. Dałem temu wszystkiemu mniej więcej dwanaście minut, czyli nawet więcej, aniżeli zalecał producent. Kamerka tutaj też włączona. Cóż mogę powiedzieć? Skrobiemy tą żywiczkę, która tu zostanie. Nie wiem, czy kamera pokaże. Ja już widzę, że może minimalnie coś tam zostało, ale, ale jest niezła poprawa w tym wszystkim. Tylko trzeba dobrze żywicę zeskrobać. Minimalna jakaś tam kropeczka została. Ale to naprawdę, powiem wam tak, mikroskopijna. Ona sama w sobie jakby zbyt wielka gdzieś tam też nie była. Nie wiem, czy to kamera dobrze chwyci, bo ta szyba ogólnie cała gdzieś tam brudna jest jeszcze. No może minimalnie coś widać, ale jest znacząca poprawa. Muszę przyznać, że jak za czterdzieści złotych to Będę traktował to, że <laughs> nawet piesek się uśmiecha z kiwającą główką, że chyba było to warte. No kochani, materiał dobiega do końca, krótka refleksja i podsumowanie. Specjalista miał w stu procentach rację, że ten większy odprysk trudno będzie ruszyć i tutaj no, zgadzam się z nim w stu procentach, bo to jest dziwny odprysk. Od frontu jest tylko takie punktowe uderzenie od kamyszka, a reszta bardziej odprysła od środka, chociaż od wewnątrz szyba jest gładka. I plus jest taki, że okej, może ślad tego pajączka został. To jest taki pajączek, że na stacji diagnostycznej bez najmniejszego problemu przejdzie, bo jest dosłownie mały, aczkolwiek na tyle jest już to duże, że może być to trudne w naprawie. Więc jakby wizualnie się to nie poprawiło, aczkolwiek jakościowo jest lepiej, bo tą żywicą, czy co to tam do końca w tym jest, nie wiem, udało się wypełnić wszelkie te gdzieś zakamarki. Jest teraz powierzchnia gładka, więc może dzięki temu nie będzie to się bardziej rozszerzało. Jeżeli chodzi o ten mały, to powiedzmy, że jestem tak zadowolony w osiemdziesięciu pięciu procentach, bo jakiś tam mały taki punkcik gdzieś widać, aczkolwiek nie jest to, co było pierwotnie. To nie był dość duży odprysk, pewnie od jakiegoś małego kamienia. Nawet nie pamiętam, czy to mi się stało, czy to było wcześniej jeszcze gdzieś tam przed zakupem, ale różnica jest dość duża i powierzchnia też dzięki temu już jest gładka i fajnie przezroczysta od środka. Lepiej nawet widać jakby przez ten odprysk, aniżeli było to pierwotnie. Kosztuje to około czterdzieści złotych plus wysyłka. Można to kupić na polskich portalach ogłoszeniowych, można to kupić na chińskich również jak najbardziej, tylko tyle, że dłużej czekamy. Nie ma znaczenia do końca jaki producent, bo podobne opakowania sprzedaje kilku producentów. I co ciekawe, ta przyssawka dużo daje względem tych zestawów, gdzie tylko tak kropelkujemy od zewnątrz, bo ona faktycznie pod ciśnieniem gdzieś tam stara się tą żywicę, czy co to tam jest, rozepchnąć, więc warto zainwestować w ten zestaw z przyssawkami. No i mamy cztery też te takie, no jak to nazwać, takie folijki sztywniejsze, które jakby wykorzystujemy w drugiej fazie, więc można powiedzieć, że do czterech napraw możemy to wykorzystać, więc średnio dziesięć złotych za naprawę jest ok. Nie wszystko da się naprawić, tak jak widać, ale jestem też ciekaw Waszych opinii, może Wy mieliście styczność też z tego typu gadżetem, zrób to sam w domu, jak Wam się to sprawdzało, podzielcie się w komentarzach, a póki co żegnam się z Wami. Pozdrawiam serdecznie, dajcie znać, co warto jeszcze przetestować, trzymajcie się, łapa w górę, hej!